Rozpoczynamy kolejny plebiscyt Warszawianki Roku. Można zgłaszać kandydatki do piątego sierpnia. Jeżeli Państwo znacie wspaniałe, odważne kobiety, które przede wszystkim poświęcają się dla innych, to zgłaszajcie Państwo kandydatury. Ja jestem z panią Wandą Traczyk-Stawską, uczestniczką Powstania Warszawskiego, osobą, która przez lata uczyła dzieci w szkole specjalnej i zawsze jest odważna, zawsze staje, staje po stronie tych, którzy są atakowani, zawsze pomaga, zawsze, krótko mówiąc, jest po dobrej stronie mocy. Pani Wando, jakiego rodzaju osoba powinna zostać warszawianką roku? Kogo szukamy? Jakiej kobiety? Jakimi cechami powinna się charakteryzować?
Przede wszystkim musi być odważna. Poza tym musi być uparta, żeby nie ustępować, jak wie, że ma rację i że ta rzecz, którą, o którą ona walczy, jest ważna dla społeczeństwa, dla Warszawy, dla naszego miasta. Ale poza tym musi to być osoba, która widzi potrzeby dzieci, bo najważniejszą dla Warszawy i dla całej Polski jest sprawa dzieci, bo taka jest przyszłość narodu, jakie młodzieży chowanie.
Jakiego innego rodzaju cechy, poza odwagą, uporem, umiejętnością, umiejętnością pracy z dziećmi, jakich cech by Pani szukała w Warszawiance Roku?
W Warszawiance Roku chciałabym znaleźć kobietę, która umie wspierać inne kobiety, która będzie miała tą potrzebę serca, żeby widzieć krzywdę drugiej kobiety. I to jest ważne, żeby ta osoba, która w tej chwili ma być wybrana, miała odwagę stawać w obronie dzieci, czyli szkół, szkół, ale także, żeby miała odwagę mówić o tym, że kobiety mają takie same prawa jak mężczyźni i nikt nie ma prawa nam czegokolwiek narzucać.
Czyli Pani Wando, czyli krótko mówiąc, te najważniejsze cechy, od których zaczęliśmy, to przede wszystkim odwaga, z drugiej strony upór, empatia i chęć pomagania innym i miłość.
Miłość, miłość to jest bardzo ważna rzecz, żeby ta kobieta też umiała kochać.
Mhm.
Żeby umiała kochać dzieci, żeby wiedziała, że one są najważniejszymi istotami, bo po nas kto przyjdzie?
To prawda. Drodzy Państwo, do, do piątego możecie, do piątego sierpnia możecie zgłaszać kandydatury. Ja myślę, że wszyscy zgadzamy się z panią Wandą, bo to są dokładnie te cechy, które, którymi powinna się charakteryzować Warszawianka Roku. Głosujcie Państwo, zachęcamy do uczestnictwa w naszym plebiscycie. Dziękujemy bardzo.